Dzisiaj, słuchajcie, otworzymy najpiękniejszy salon samochodowy w Polsce. Ja powiem więcej, otworzymy prawdziwą świątynię motoryzacji.
Dzisiaj przyszedłem po raz pierwszy wziąć udział w tej imprezie, no i po prostu oniemiałem. To jest miejsce, tak jak tutaj w zapowiedziach pana Guerola powiedział, no jak świątynia. Ja sobie wyobrażam, jak to będzie wyglądało, jak przyjedzie się tutaj samochody, spokój, cisza, z namaszczeniem oglądamy nowości, marzymy, wybieramy i kupujemy.
To miejsce, ta prostota, czystość i taka konsekwencja w projektowaniu po prostu zachwyca. No i myślę, że każdy, kto wejdzie do tego miejsca, poczuje klimat i taki spokój do podejmowania poważnych decyzji, bo w końcu zakup samochodu to jest bardzo poważna decyzja w naszym życiu.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę być tego wieczoru w nowym salonie Marvel. Obiekt rzeczywiście imponujący na miarę przyszłych kilkudziesięciu lat. Wszyscy się czujemy fantastycznie. Mam nadzieję, że dzięki temu nowemu obiektowi znacząco poprawi się jakość obsługi w naszej marce, jak również oczywiście liczymy na jeszcze większą sprzedaż, czego tutaj prezesom i firmie Marvel serdecznie życzę.
Z Marvelem współpracujemy już około 10 lat. Współpraca jest na najwyższym poziomie, zarówno i sprzedażowym, jak i serwisowym. Jak zawsze we wszystkich rozmowach podkreślam, sercem firmy Marvel jest ekipa pracująca dla właścicieli. Dla pani Dominiki, dla Pawła życzę dalszych 20 lat, 40 lat sukcesów i rozwoju marki Marvel. Dla mnie marka Marvel kojarzy się po prostu z najwyższym poziomem obsługi klienta i gratuluję i dziękuję bardzo.
Jesteśmy dzisiaj właściwie po otwarciu już nowego salonu marki Kia. Mam nadzieję, że wszystkim się podobało. Dla nas jest to ważny moment. Po pierwsze podkreślamy jakąś historię, zamykamy klamrę 20 lat działalności, ale historia to jest jedno, a drugie to jest to, że patrzymy w przyszłość. Mamy wiele projektów w głowie, wiele ambicji, wiele nadziei, a przede wszystkim marzeń. Tego typu obiekty biorą się właśnie z marzeń i one nas napędzają do działania. I mamy nadzieję, jesteśmy przekonani, tak całe życie było, że trzeba za nimi podążać. I czasami człowiek się sparzy, czasami ma duże problemy, ale realizacja ich daje tyle satysfakcji, że myśli się o kolejnych marzeniach i o kolejnych spełnieniach. I tak właśnie jest dzisiaj.